Ogrodzie oliwnym, widok w Tobie dziwny, widzę Pana mego na twarz upadłego. Tęskność, smutek, strach go ściska, krwawy pot z niego wyciska. Ach, Jezu mdlejący, prawieś konający.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Rozpoczynamy rozważanie Drogi Krzyżowej. Chcemy być z Tobą, Panie Jezu, w czasie tej drogi ofiarować ją w intencji zwalczania tej epidemii koronawirusa, a także we wszystkich intencjach, które nosimy. Ale szczególnie myślimy o tych, którzy są chorzy, którzy umierają w samotności, o tych, którzy walczą z tą chorobą. Prosimy, abyś, Panie, Ty im pomógł. W rozważaniu tajemnic Drogi Krzyżowej towarzyszyć nam będą teksty księdza Jerzego Popiełuszki.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja pierwsza. Pan Jezus skazany na śmierć. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Nie jest łatwo zdecydować się pójść razem z Chrystusem do Jerozolimy, aby tam cierpieć, być męczonym, a w końcu ukrzyżowanym. Każdy człowiek woli raczej wygodne i miękkie życie, aniżeli życie twarde, pełne ofiar i upokorzeń. Ale na to nie ma rady. Jeżeli się chce po chrześcijańsku i po Bożemu przeżywać zmartwychwstanie Chrystusa, to trzeba podjąć prawdziwe życie. Warto proponować Bogu współpracę ze sobą. On szanuje naszą wolność. Pozostaje przy nas z nadzieją, że nawet gdy Go wydamy, trwając w złu, jeszcze uchwycimy się Jego pomocnej ręki. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swe ramiona. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Zachować godność to być sobą w każdej sytuacji życiowej. To stać przy prawdzie, choćby miała ona wiele kosztować. Bo prawda wypowiadana w słowie kosztuje. Tylko za plewy się nie płaci. Za pszeniczne ziarno prawdy trzeba zapłacić. Każda rzecz, każda sprawa wielka musi kosztować i musi być trudna. Tylko rzeczy małe i liche są łatwe. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja trzecia. Jezus upada pierwszy raz. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Kiedy Chrystus szedł z ciężarem krzyża na miejsce śmierci, umęczony do kresu sił, upadł na twarz i dotknął czołem prochu ziemi. Na jego twarzy pokrytej potem i krwią pozostały ślady dotknięcia. Był to pierwszy chrześcijański ewangeliczny popielec, znak prochu ziemi na czole człowieka. Znak ten jest wymowny, mówi bowiem o miłości, która wzięła na siebie cudze sprawy. Lecz okazało się, że owe trudne sprawy są nazbyt ciężkie i bardzo gorzkie. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja czwarta. Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Maryjo, nadziejo nasza, chcemy trwać przy Twoim Synu w godzinach Jego agonii, spojrzeć na Jego sponiewierane oblicze. Chcemy wziąć swój krzyż. Nas, których dręczą rany i bóle fizyczne, wspieraj, Maryjo. Nas, których tak często spotyka niepokój, rozterka i załamanie, podtrzymuj na duchu, Maryjo. Nam, którzy jesteśmy upokorzeni, pozbawieni nieraz praw i godności ludzkiej, użycz męstwa i wytrwałości. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Jezusowi. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył. Nie zachowasz w pełnej, w pełni godności, gdy w jednej kieszeni będziesz nosił różaniec, a w drugiej książeczkę przeciwnej ideologii. Nie możesz jednocześnie służyć Bogu i mamonie. Nie możesz jednocześnie służyć dwóm panom. Musisz dokonać wyboru, ale dokonać go po głębokim przemyśleniu. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusowi. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył. Oznaką chrześcijańskiego męstwa jest walka o prawdę. Cnota męstwa jest przezwyciężeniem ludzkiej słabości, zwłaszcza lęku i strachu. Bo bać się w życiu trzeba tylko zdrady Chrystusa za, za parę srebrników jałowego spokoju. Chrześcijanin musi być prawdziwym świadkiem, rzecznikiem i obrońcą sprawiedliwości, dobra, wolności i miłości.
Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja siódma. Jezus upada po raz drugi. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Życie trzeba godnie przeżyć, bo jest tylko jedno. Zachować godność człowieka to pozostać wewnętrznie wolnym nawet przy zewnętrznym zniewoleniu. Pozostać sobą, żyć w prawdzie to jakieś minimum, aby nie zamazać w sobie obrazu dziecka Bożego. Nie wystarczy urodzić się człowiekiem. Trzeba jeszcze być człowiekiem. W każdym człowieku jest ślad Boga. Zobacz, bracie, czy nie zamazałeś go w sobie zbyt mocno. Bez względu na to, jaki pełnisz zawód, jesteś człowiekiem, aż człowiekiem. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja ósma. Jezus upomina płaczące niewiastę. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Dopomóż, Panie, wszystkim ludziom pielgrzymującym przez ziemię zrozumieć, że losy ich w Twoich rękach spoczywają. Wzbudź tęsknotę za światłem i życiem w Twojej łasce u tych, którzy są pogrążeni w ciemnościach błędu i grzechu. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja dziewiąta. Jezus upada po raz trzeci. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Przez krzyż swój święty świat Odkupiciela czyń.
Bóg nigdy nie zrezygnuje ze swoich dzieci, nawet z takich, które stają do Niego plecami. I dlatego każdy ma szansę. Choćbyś po ludzku przegrał całkowicie, choćbyś zatracił swoją godność i całkiem się zaprzedał, jeszcze masz czas. Zbierz się, ogarnij, dźwignij, zacznij od nowa. Spróbuj, bo życie jest tylko jedno. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja dziesiąta. Jezus z szat obnażony. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Ludzie współcześni uciekają w hałas, boją się ciszy. Dlatego zjawia się przed nami czas oczyszczenia siebie do tego stopnia, byśmy stawali się listami, z których będzie można odczytać obraz Boga, pełnego dobroci, wyrozumiałości i miłości. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja jedenasta. Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Prawda jest bardzo delikatną właściwością ludzkiego rozumu. Dążenie do prawdy wszczepił w człowieka sam Bóg. Stąd w każdym człowieku jest naturalne dążenie do prawdy i niechęć do kłamstwa. Prawda łączy się zawsze z miłością, a miłość kosztuje. Miłość prawdziwa jest ofiarna, stąd i prawda musi kosztować. Prawda, która nic nie kosztuje, jest kłamstwem. Wielkość prawdy przeraża i demaskuje kłamstwa ludzi małych i zalęknionych. Od wieków trwa nieprzerwana walka z prawdą. Prawda jest jednak nieśmiertelna, a kłamstwo ginie szybką śmiercią.
Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja dwunasta. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Gdzieś w płomieniach stanął dom. Było ciemno. Wszyscy wybiegli na podwórze, ale mały chłopiec pomylił schody. Zamiast na dół pobiegł na górę. Przerażony stanął w oknie. Ojciec z dołu woła: synku, rzuć się w moje ramiona. Ależ tato, ja ciebie nie widzę, woła dziecko. To nic, ja ciebie widzę, mówi ojciec. Chłopiec nie zastanawiał się długo. Zaufał całkowicie ojcu, rzucił się w dół, prosto w objęcia ojca i został uratowany. Jakże brakuje nam takiej wiary. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja trzynasta. Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Mamy wypowiadać prawdę, gdy inni milczą. Wyrażać miłość i szacunek, gdy inni sieją nienawiść. Zamilknąć, gdy inni mówią. Modlić się, gdy inni przeklinają. Pomóc, gdy inni nie chcą tego czynić. Przebaczyć, gdy inni nie potrafią. Cieszyć się życiem, gdy inni je lekceważą. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja czternasta. Jezus złożony w grobie. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Życie powinno być oczekiwaniem i czuwaniem na przyjście Pana. Czuwanie i oczekiwanie nie utożsamiają się z bezczynnością, nie powinny napawać nas lękiem. Motywem czujnego życia powinna być nie bojaźń, ale miłość. Nie kara za przewinienia, ale nagroda wieczna. Nie beztroska, ale świadoma odpowiedzialność. Nie doczesność, ale wieczność. A wtedy koniec świata nie będzie zastraszającym widmem, ale kresem wędrówki ludu pielgrzymującego w drodze do domu Ojca. Na szczęśliwą wieczność trzeba zasłużyć. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie Jezu Chryste, pragniemy Tobie ofiarować tę drogę krzyżową we wcześniej wzbudzonych intencjach, ale pragniemy też wyjednać odpust zupełny dla siebie lub dla kogoś zmarłego. Wybierzmy teraz, jeżeli jesteśmy w stanie łaski uświęcającej, za kogo chcemy ofiarować odpust. Za siebie czy za kogoś z moich zmarłych. Pomódlmy się w intencjach, które na ten dzień dzisiejszy wyznaczył papież Franciszek. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Panie Jezu, prosimy Cię także w tych wszystkich sprawach ludzi cierpiących, chorych na koronawirusa i nie tylko. Tych, którzy są w szpitalach, którzy są w domach, którzy są, się boją. Zjednocz ich ze sobą. Niech wysłużona przez Twoją zbawczą śmierć łaska przyniesie im ukojenie. A teraz chcemy zawierzyć Tobie losy świata i nas wszystkich.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej, a niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, a niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, a niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Krzyżu święty nade wszystko, drzewo przenajszlachetniejsze, w żadnym lesie takie nie jest, jedno na którym sam Bóg jest. Słodkie drzewo, słodkie gwoździe, rozkoszny owoc nosiło.